Uwaga, kupujemy to Ferrari, jeszcze raz tłumaczę. Dwie pojazdy. Musimy kupić Ferrari Evolution dwa tysiące dwunasty. Wchodzicie w tutaj Creative Hub, Laboratorium Zawodów, schemat zawodów i kodzik znowu podaję. Wybieramy te zawody. Znowu robię taki sam tutorial, biorę kamerę, pokazuję wam tutaj, tutaj macie kod. Kurwa, tu. Bierzecie sobie ten kod. Albo ten. Są dwa. Ten jest lepszy, ten lepiej działa. Tutaj. No i wchodzicie w mapę. Tylko pamiętajcie, musi być to Ferrari i musicie biegłość i ulepszyć go na full, żeby było jak najwięcej sianka. No, mamy zawody. Poziom trudności zmieniamy na najtrudniejszy, tak żeby było jak najciężej. Zapisujemy. Wychodzimy. Rozpoczynamy zawody. I tak, musicie zrobić dokładnie tak samo. Startujecie, jedziecie. Mijacie pierwszy ten startowy punkt, ten drugi tutaj. I zawracacie dokładnie tutaj, za tym, tymi trzema naczepami. Wjeżdżacie w tą rurę, gdzie jest ta butla czarna. Musicie ją przepchnąć i klikacie krzyżyk i gaz w równym momencie. Jak już wjedziecie, od razu to klikacie. Trzymacie to przez może, nie wiem, minutę. A więcej, do stówki. No i zajmujecie pierwsze miejsce jakimś dziwnym fartem. Jak to się stało? Pomijacie i tak. Pierwsze miejsce trzydzieści siedem tysięcy i losowanko jedno z darmo. No i ta druga mapa. Kody na początku pokazałem. Tak. No trzymaj się, trzymaj się szlugi. Siemanko. No i tutaj tak samo poziom trudności najtrudniejszy, żeby jak najwięcej tam punkcików wpadło. Rozpoczynacie wyścig. Dajecie tylko gazu, tutaj akurat tylko gazu, wjeżdżacie w rurę, trzymacie gaz i nic więcej. Musicie tutaj trzymać gaz.
Trzymacie, trzymacie, trzymacie. Wiecie, wiecie. Tutaj często was nie daje do yy, tego rankingu tego fina- finałowego pierwsze, drugie, trzecie miejsce, tylko was wywala właśnie ze swobodnej rozgrywki, ale punkty daje. I dało nam cztery. Jednej mapy będą mieć więcej punktów biegłości, a drugiej po prostu więcej kaski. Także tyle.